A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł. To jest obietnica chyba jedna z najpotężniejszych w Biblii, jeśli chodzi też o taką aktualność na dziś, na współczesne czasy. Chyba ty i ja bardzo potrzebujemy pokoju Bożego, który przewyższa wszelki umysł, który będzie ponad wszelkie niepokojące wieści, trudności, nie negując ich istnienie, ale po prostu co będzie brało górę. Pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. To jest Filipian czwarty rozdział, werset siódmy, ale ten pokój Boży jest konsekwencją wersetu szóstego. O nic się już nie martwcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. Czyli kiedy zwracam się do Boga, to mogę zaufać Mu, że On słyszy mnie, wysłuchuje, że zajmie się tą sprawą. Dlaczego? Dlatego, że tak obiecał, że kiedy przychodzę do Niego w imię Jezusa, to On mnie słyszy. Więc zobaczcie, jaka jest droga. Najpierw nie martwię się, tylko przychodzę do Boga z każdą sprawą, przedstawiając ją w Bogu w błaganiu, w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. Czyli proszę i dziękuję, wierząc, że już otrzymałem, że ta odpowiedź jest w drodze. I wtedy pokój Boży wypełnia mnie na maksa. Dzięki Ci, Boże.